Yo, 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 witam serdecznie. Z tej strony Bruce Caffeine. <laughs> Kawki przy sobie nie mam, jako że już ją wypiłem, pierwszą. E, oczywiście podwójne espresso z rana musi być, także już pierwsza kawka wypita. E, także drugiej jak na razie nie ma. Na chwilę obecną e, wprowadzam mój plan e, ograniczenia kofeiny w ciągu doby i idzie naprawdę dobrze. W zeszłym tygodniu nie piłem więcej niż trzy kawy dziennie, co już jest postępem, jako że ostatnimi czasy bywały i dni, w których piłem pięć, a nawet czasami sześć kaw dziennie lub pięć kaw plus energetyk, więc <laughs> e, oczywiście Monster White Zero, e, jako że to jest najmniej chyba szkodliwy kurwa energetyk z wszystkich, <laughs> szczerze powiedziawszy, chociaż wciąż nie jest to coś, co polecam robić i, i, i odradzam, a ja robiłem to, ponieważ po prostu e, no ostatni okres mojego życia był naprawdę intensywny i żeby zrobić wszystko to, co musiałem zrobić, to musiałem się troszeczkę e, wspomóc pewnymi środkami, że tak to ujmę. E, ale na chwilę obecną plan odstawienia kofeiny, e, znaczy ograniczenia kofeiny idzie naprawdę dobrze. E, także w tym tygodniu naszym celem są dwie kawki dziennie max. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. E, także pierwsza już wypita, e, także dzisiaj bez kawusi w dłoni, aczkolwiek e, wciąż, wciąż nagrywamy. Także witam cię serdecznie, Brachu. Dzisiejszym tematem naszej rozmowy będzie to, jak odpoczynek jest absolutnym kluczem do tego, żeby zaliczyć dalej progres, ponieważ w dzisiejszych czasach zauważyłem, że jest straszny jakby najazd na odpoczynek. Jest uważany jako coś złego. Każdy jest teraz orędownikiem tego hustle culture i mówi, że cały czas powinniśmy pracować, że odpoczynek jest do wyjebania i Andrew Tate mówi, kurwa, że on pracuje od rana do wieczora, jedyne co robi, to pracuje i w ogóle, kurwa, wiesz o co chodzi? Przez co każdy, kurwa, tak naprawdę, i ja również padam tego ofiarą dalej czasami, myślimy, że odpoczynek to jest coś złego, że odpoczynek to jest coś, co jest przeciwko pracy, to jest coś, co jest antagonistą pracy, to jest coś, co jest e, nieproduktywnego, coś, co jest kompletnie do wyjebania i jak potrzebujesz odpoczynku, to jesteś słaby, kurwa, wiesz o co chodzi, no nie? Aczkolwiek to jest gówno prawda. Jest to gówno prawda, ja to zauważyłem już wielokrotnie, kurwa, w swoim życiu i nie wiem, ja się czasami, kurwa, nie potrafię uczyć na błędach, jestem, kurwa, głupi, ale <laughs> znaczy, no staram się uczyć na tych błędach, ale czasami po prostu w mojej głowie istnieją pewne przekonania, które sprawiają, że ja popełniam te same błędy cały czas jak jakiś, kurwa, idiota, nie? No wydaje mi się, że każdy chyba to ma i zaraz przejdę do o co mi dokładnie chodzi. Przejdę do tego, o co mi dokładnie chodzi, ale właśnie kluczem tutaj, kluczowa realizacja, którą chcę, sobie uświadomić, to fakt, że odpoczynek nie jest czymś, co jest przeciwko pracy, tylko jest częścią pracy. Ponieważ prawda jest taka, że odpoczynek sprawia, że ty jesteś w stanie zrobić swoją pracę znacznie lepiej, tak? Tak naprawdę. Wyobraź sobie, że jedziesz samochodem i na przykład masz ośmiobiegową skrzynię, no nie? I masz jakiś zajebiście sportowy samochód, nie wiem, kurwa, jakąś B M K fajną, M pięć czy tam, kurwa, nie wiem, jakąkolwiek trójkę, whatever. I ty jedziesz cały czas na tym ósmym biegu i ty, kurwa, katujesz ten silnik jak najgorsza kurwa, no nie? Wiesz, o co chodzi?
Ten silnik, niezależnie od tego, czy on, że on jest zajebisty, bo jest zajebisty, jest w chuj wytrzymały i w ogóle, kurwa, znaczy, znaczy no w B M K bywa różnie, ale ogólnie no jest wytrzymały ten silnik, tak? To on w końcu jebnie. Bo jeżeli ty będziesz jechał cały czas na najwyższym biegu i cały czas piłował, kurwa, tą B M K, no to w końcu coś się spierdoli, logiczne, tak? Aczkolwiek, jeśli będziesz jeździł tą B M Ką i będziesz jeździł ją normalnie, to nie wiesz, o co chodzi. Tam, gdzie trzeba jechać pomału, jedziesz sobie pomału, jedziesz sobie tam dwójka, trójka, czwóreczka, e, ewentualnie maks piąteczka, wiesz, o co chodzi. I tylko czasami wrzucasz, kurwa, wyższe biegi, żeby sobie dać wpizdy, żeby sobie poszaleć, spoko, kurwa, no nie? Silnik będzie działał, wszystko będzie zajebiście, ale jeśli będziesz cały czas jechał na ósemce i w ogóle nie będziesz wyłączał tego auta tak samo, no to w końcu ten silnik się spierdoli, tak? I tak samo jest, kurwa, z nami. Bo my jako ludzie nie jesteśmy, kurwa, cyborgami, nie jesteśmy, kurwa, robotami, nie jesteśmy nie wiadomo czym, jesteśmy tylko ludźmi. I mamy coś takiego jak układ nerwowy, mamy coś takiego jak właśnie zdrowie psychiczne i tak dalej. Jeśli my będziemy negować te rzeczy i cały czas jechać na tym ósmym biegu, to w końcu nasz wewnętrzny silnik się spierdoli, zbuntuje się i powie: o hell no, ja mam dość, wypierdalaj. I wielokrotnie ja tak miałem w swoim życiu, gdzie na przykład popychałem się poza swoją strefę komfortu, co oczywiście na pozór jest jak najbardziej dobrą rzeczą i jest to coś, co powinniśmy robić, ponieważ jest to jedyny sposób na to, żeby zaliczyć postęp w życiu. Aczkolwiek, tak jak wszystko inne w życiu, wzięte do ekstremum, to również jest szkodliwe, ponieważ jeśli popchniesz się poza swoją strefę komfortu za bardzo, to jesteś w stanie wywołać sobie więcej szkód niż dobra. Dobry przykład, na przykład, nie wiem, nigdy nie biegałeś w życiu, chcesz zmienić swoje życie, wyjść poza swoją strefę komfortu i zdecydujesz się, że przebiegniesz maraton bez jakiegokolwiek przygotowania. No jest spora szansa na to, że rozpierdolisz sobie kompletnie, kurwa, organizm i zdemotywujesz się do zmiany swojego życia na dobre, kurwa, na dobre, na dobre, <laughs> bo stwierdzisz, że twój umysł zacznie kojarzyć, kurwa, zmianę z absolutnym, kurwa, absolutnym stanem agonii i bólem i po prostu nie będzie chciał się zmienić, tak? Więc totalnie spierdolisz, kurwa, jakiekolwiek szanse na zmianę swojego życia na lepsze. Więc jak widzisz, tutaj trzeba po prostu zachować odpowiedni balans tak naprawdę i nie wychodzić z tej strefy komfortu za bardzo. Oczywiście wychodzić z tej strefy komfortu jak najbardziej, ale tylko właśnie, jak to powiedział David Deida w swojej książce Sztuka, Droga Prawdziwego Mężczyzny, you have to lean just beyond your edge, czyli musisz, jak powiedzieć edge, poza swoją granicę, o właśnie, musisz lekko poza tą granicę dyskomfortu po prostu się wychylić, no nie? Nie masz, kurwa, iść na, kurwa, skakać na głęboką wodę jak pojebany, chociaż czasami trzeba tak zrobić, ale cały czas tylko masz poza tą strefę komfortu delikatnie się po prostu wychylać, cały czas się wychylać, cały czas się wychylać, no nie? I bardzo istotne jest to, żebyś ty nie zapominał o tym odpoczynku, ponieważ jeżeli ty o nim zapomnisz, no to tak jak mówiliśmy, po prostu ten twój wewnętrzny silnik, jakim jest twój organizm, się po prostu spierdoli. I najlepszym przykładem tego jestem ja, ponieważ ostatnimi czasy, ostatnie moje dwa trzy miesiące życia były najintensywniejszymi chyba miesiącami w moim życiu, gdzie no popchnąłem się poza strefę komfortu dosłownie, naprawdę, ja nie, nie przesadzam tutaj, kiedy to mówię.
Popchnąłem się poza swoją strefę komfortu dosłownie w każdym kurwa aspekcie życiowym. Dosłownie praktycznie każdym aspekcie życiowym popchnąłem się poza swoją strefę komfortu do absolutnego kurwa ekstremum. I pomimo tego, że tak, te trzy miesiące zaliczyłem naprawdę ogromną ilość progresu, to i również po tych trzech miesiącach, ostatnimi czasy właśnie, byłem kompletnie kurwa wyczerpany. I byłem tak zniszczony, zwłaszcza jeśli chodzi o mój układ nerwowy i o moje zdrowie psychiczne, że dalej się z tego kurwa zbieram. Więc bardzo istotnym jest to, żebyś nie zapominał o odpoczynku, ponieważ na przykład gdybym ja troszeczkę na przykład zwolnił przez te ostatnie trzy miesiące i na przykład, nie wiem, pozwolił sobie na troszeczkę więcej snu, nie siedziałbym po nocach i pracował, tylko na przykład zdecydował się pójść do łóżka wcześniej i zrobił tą pracę na drugi dzień po prostu, no nie? Gdybym na przykład nie trenował aż tak ciężko na siłowni, tylko troszkę lżej i dał sobie więcej czasu na regenerację właśnie, no nie? Gdybym na przykład aż tak nie napychał się żarciem, tylko troszkę mniej i wciąż był w tym surplusie kalorycznym, bo aktualnie jestem na masie, no nie? Gdybym na przykład ogólnie po prostu właśnie zadbał o takie rzeczy, nie pił tyle kawy na przykład, nie konsumował tyle kofeiny, no nie? Nie próbował robić tylu rzeczy naraz, nie pracował nad rzeczami, które w sumie to nie miały żadnego znaczenia, tylko robiłem to po to, żeby czuć się produktywnym. Gdybym na przykład więcej czasu spędził na przykład z bliskimi, z mamą, z rodzicami, z przyjaciółmi, z dziewczyną, no nie? Gdybym na przykład wyjechał sobie na, pojechał sobie na jakiś wyjazd na weekend, zamiast kurwa znowu siedzieć i pracować na przykład, bo to nie było konieczne, szczerze powiedziawszy, na przykład niekiedy. To na pewno nie byłbym tak wycieńczony. I kto wie, może nie potrzebowałbym tej przerwy, którą sobie zrobiłem przez święta na przykład. I ostatnio, gdzie miałem takie tydzień, prawie że dwa takiego kompletnego luzu. I może nie miałbym napadów lęku, prawie że paniki czasami. I może nie czułbym się jak gówno. I może byłoby wszystko w porządku. <laughs> I może zaliczyłbym nawet więcej postępu, najprawdopodobniej. Więc chciałem cię tutaj nawołać do tego, żebyś ty nie zapominał o odpoczynku. Wiadomo, nie bądź leniwą kurwą. Wiadomo, zapierdalaj po swoje. Wiadomo, wychodź sobie poza swoją strefę komfortu. Ale pamiętaj, że odpoczynek również jest istotny. I kiedy mówię odpoczynek, nie mam tutaj na myśli, nie wiem, scrollowania na telefonie, czy oglądania jakiegoś zjebanego serialu, czy grania w gry komputerowe. Odpoczynek mam na myśli długie spacery, czytanie jakichś fajnych książek. Nie mówię jakiś z działu rozwoju osobistego, ale fikcja nawet jakaś. Właśnie. Żeby odpocząć, to głównie nawet fikcja właśnie. Ja na przykład czytam sobie Wiedźmina teraz, bo naprawdę bardzo lubię Wiedźmina, lubię bardzo to uniwersum. E, na przykład spędzanie czasu ze swoimi bliskimi, tak? Ze swoimi przyjaciółmi, na jakichś fajnych aktywnościach, ze swoją mamą, ze swoimi rodzicami, ze swoją dziewczyną, jeśli taką masz. Cokolwiek, stary. Jazda na rowerze, jeśli to jest coś, co lubisz. Co, cokolwiek, cokolwiek, stary. Ale takie produktywne aktywności, bo to też są produktywne aktywności. Produktywne aktywności to nie jest tylko praca, kurwa, medytacja i siłownia, wiesz o co chodzi. Produktywne aktywności to są również te, które właśnie poprawiają twoje zdrowie psychiczne, bo twój, jeśli masz lepsze zdrowie psychiczne, tym ciężej będziesz pracował i tym lepiej będziesz pracował, bo będziesz w lepszym stanie psychicznym, przez to ta praca będzie znacznie lepsza, więc jak widzisz, te rzeczy są jak najbardziej produktywne, ponieważ przekładają się potem na twoją jakość pracy.
Dlatego bardzo istotnym jest to, żebyś o to wszystko, brachu, zadbał. I właśnie ja widziałem dzisiaj takiego fajnego shortsa od Chrisa Bumsteada, czyli tego kulturysty kanadyjskiego. On tam był sześciokrotnym mistrzem Classic Physique, Mister Olympia. I ziomek jest naprawdę zajebisty, bardzo go lubię. I właśnie widziałem shortsa z jego, z jednego, z jego najnowszego filmu w sumie na YouTubie na chwilę obecną. I muszę sobie ten film obejrzeć cały, bo mi się bardzo spodobała to, ten, ten, ten shorts właśnie. I on tam na tym shortsie mówił właśnie, że przed ostatnim, przed ostatnią Olimpią, na której wystąpił, że popychał się wtedy bardziej niż kiedykolwiek w życiu. I żeby to zrobić, to musiał też odpoczywać więcej niż kiedykolwiek w życiu. I ja miałem takie, o, a to ciekawe, no nie? Musiał popchnąć się bardziej niż kiedykolwiek w życiu poza swoją strefę komfortu, więc jednocześnie musiał odpoczywać bardziej niż kiedykolwiek w życiu. No nie? I mówił, że właśnie na przykład medytował dwa razy dziennie, bo gdyby tego nie robił, no to nie byłby wystarczająco zregenerowany, tak, żeby móc na co dzień dalej się popychać poza tą swoją strefę komfortu tak bardzo. I to właśnie była, był, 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 był shorts, content, treść, która nawołała mnie do stworzenia tej, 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 tego filmu, ponieważ tak jak mówię, jest to również realizacja, do której po prostu ostatnimi czasy i również doszedłem ja, gdzie uświadomiłem sobie, że po prostu popchnąłem się troszeczkę, troszeczkę za bardzo. <laughs> I może niekoniecznie popchnąłem się troszeczkę za bardzo, ale właśnie nie dałem sobie wystarczającej czasu, niewystarczającej ilości czasu na regenerację. Po prostu ilość czasu na, poświęconą na pracę, a ilość czasu poświęcona na regenerację była naprawdę, naprawdę nieproporcjonalna. Co potem również odbiło się bardzo negatywnie na moim zdrowiu. Przede wszystkim psychicznym, ale i również fizycznym, bo tak jak mówię, mój układ nerwowy był strasznie kurwa zniszczony. Więc pamiętaj o tym, brachu. Pamiętaj, że odpoczynek to nie jest nic złego. Tak długo jak nie jest to jakieś kurwa scrollowanie czy granie w gry, to jest okej. Nawet nie jest okej, tylko jest bardzo okej. Jest potrzebny. Więc pamiętaj o tym, aby sobie dawać ten czas na odpoczynek codziennie. I żeby dbać o ten sen przede wszystkim. Nie przesadzać z tą kofeiną. Wiadomo, kawka jest zajebista, ale nie przesadzaj z nią. Nie pij energetyków, to jest syf, serio, nie polecam. Um, spędzaj więcej czasu z bliskimi. Spędzaj więcej czasu na rzeczach, które naprawdę lubisz robić. Um, I nie pracuj więcej niż trzeba. Serio. Jakby ja wiem, że ty pewnie narzucasz na siebie ogromne wymagania i tak dalej. I ja też tak mam. I jeśli ty nie pracujesz, to czujesz, że marnujesz czas. Ale czasami niektóre rzeczy, nad które robisz, najprawdopodobniej są kompletnie bez sensu. I twój biznes funkcjonowałby tak samo jak teraz, albo nawet lepiej, gdybyś ich po prostu nie robił. I gdybyś skupił się na rzeczach, które rzeczywiście mają znaczenie. Więc też pamiętaj o tym, żeby, Nie pracować tylko po to, żeby czuć się produktywnym. No nie, bo to też jest coś, co jest no, bez sensu. Także no. Wiem, wiadomo, pracuj ciężko, tak jak mówię, ale po prostu nie rób rzeczy, które nie muszą zostać zrobione. Bo po co? No nie. Jeżeli coś nie jest konieczne, jeżeli coś nie sprawia, że ty zaliczasz postęp, no to po co to robić? A często tak jest. Wydaje nam się, że jesteśmy produktywni, bo pracujemy nad czymś, ale potem okazuje się, że jakby ta aktywność była kompletnie kurwa bez sensu. Nie pomagała nam w realizacji naszych celów, a traciliśmy na nią ogromną ilość czasu. I w sumie to tak naprawdę straciliśmy czas. Więc no, pamiętaj o tym. Także no, ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. W opisie jak zwykle zostawiam Ci link do nowego renesansu dwa zero, więc jeśli chciałbyś zaliczyć glow up i transformację w następne dziewięćdziesiąt dni, to dołącz do nas już teraz. Również zostawiam Ci link do mojego Instagrama, więc jeśli chciałbyś zobaczyć, co robię na co dzień i tak dalej, to serdecznie Cię zapraszam. Ode mnie to wszystko, brachu. Trzymaj się, na razie i cześć.